Witam na kanale Dobre Biuro, ja jestem Michał Paluch, właściciel Dobre Biuro i dzisiaj będziemy rozmawiać na temat odzyskania prawa jazdy w Niemczech. Pozwól, że opowiem Ci pewną historię. Jeszcze całkiem niedawno potrzebowałem sam doradcy w kwestii odzyskania prawa jazdy w Niemczech, MPU, i faktycznie dostałem namiary na takiego doradcę. Idąc do niemieckiego Führerscheinstelle, czyli do urzędu, gdzie się składa wnioski o odzyskanie uprawnień, o nadanie nowych uprawnień, o zmianę starych, ten urząd polecił mi faktycznie doradcę w mojej okolicy, który się tym tematem zajmuje profesjonalnie od wielu, wielu lat, jak nie dziesięcioleci, który ma niesamowicie bogate doświadczenie i wykształcenie, wiele lat studiował w tym temacie, zajmuje się też Suchterapii, czyli terapią uzależnień w mojej okolicy. Uczestniczyłem w tej terapii, która faktycznie nie powinna być terapią, a przypominała terapię, pomimo że to powinno być przygotowanie do odzyskania prawa jazdy w Niemczech i w tym przygotowaniu jednak ciągle coś mi nie pasowało, nie dostawałem właściwych odpowiedzi, nie dostawałem właściwych porad, odnosiłem przynajmniej takie wrażenie przez to, że nie uległem fałszywym zapewnieniom tego doradcy. Sam się zacząłem interesować tematem na własną rękę, sam zacząłem szukać źródeł informacji na ten temat. Jak tylko zaczął się ten proces, kiedy zacząłem sam się kształcić w tym temacie, bardzo szybko zrozumiałem, że ta terapia faktycznie celowo wprowadzała mnie w błąd. Ta terapeutka faktycznie wprowadzała mnie celowo w błąd w tym temacie, przygotowywała mnie do odzyskania prawa jazdy w Niemczech i niemieckiego badania medyczno-psychologicznego MPU w taki sposób, aby to mi się faktycznie nie udało lub po prostu pomimo tak bogatego doświadczenia była niesamowicie nieudolna i niekompetentna, w co nie sposób mi jest wręcz wierzyć. Uważam, że jest to absolutnie pewne, że robiła to celowo, specjalnie, po prostu dlatego, że miała zbudowaną ofertę współpracy ze mną tak, że im dłużej czasu spędzam u niej na poradni, tym więcej jej płacę. Przez to, że nie miała wcale interesu w tym, żeby mi to się udało odzyskać to prawo jazdy w Niemczech, bo przecież wtedy nie będę do niej już nigdy wracał, a jeżeli nie odzyskam tego prawa jazdy w Niemczech, mogłaby ze mnie sobie zrobić stałego klienta. Ty, nie będąc ekspertem, jeżeli będziesz współpracował z takim doradcą, możesz bardzo łatwo nie zrozumieć, że taki doradca przygotowuje ciebie nieudolnie lub wręcz celowo przygotowuje ciebie tak, żeby tobie się nie udało odzyskać tego prawa jazdy, dlatego że taki doradca będzie coś tam gadał na ten temat, będzie coś tam mówił o jakichś środkach, o jakimś tam alkoholu, o uzależnieniach, o temacie prawa jazdy, ruchu drogowego, ale czy to faktycznie będzie miało jakiekolwiek zastosowanie praktyczne? To dopiero się przekonasz na samym badaniu MPU i ty, nie będąc ekspertem, nie rozpoznasz, czy to przygotowanie, które ci robi teraz doradca, faktycznie da ci jakiekolwiek efekty. Dlatego jedynym gwarantem tego, że doradca będzie chciał z tobą współpracować w pełni i dowieść ci efekty, jakich oczekujesz, czyli odzyskanie prawa jazdy w Niemczech w jak najkrótszym czasie, Jest właściwa umowa współpracy. Niestety większość doradców nie ma takiej umowy w ogóle ze swoimi klientami, albo ta umowa nie daje żadnych gwarancji klientowi, ani nie narzuca żadnej odpowiedzialności na doradcę za jego pracę. Dlatego my jako Dobre Biuro działamy kompletnie inaczej. W naszych umowach masz zapewnioną pełną obsługę bez żadnych dopłat przez 2 lata czasu, jeżeli by się nie udało uzyskać prawa jazdy w Niemczech wcześniej. Dlatego mamy pełny interes w tym, żeby odzyskać dla Ciebie prawo jazdy jak najszybciej, w jak najkrótszym czasie, bo wtedy umowa się kończy. Kompletnie nie mamy interesu w tym, żebyśmy musieli pracować z Tobą te 2 lata nad tym tematem. Chcemy tak samo jak i Ty, żeby ten temat się skończył raz a dobrze w jak najkrótszym czasie, najlepiej w kilka miesięcy i żebyś miał już swoje prawo jazdy w Niemczech i mógł z niego korzystać. Niestety taka postawa wśród doradców niemieckiego MPU, i to nie tylko polskich, ale szczególnie niemieckich, jest niesamowicie wręcz często spotykana. Często słyszę jakieś argumenty od klientów, z którymi pierwszy raz rozmawiam, przeprowadzam pierwsze darmowe rozmowy, że ale to był Niemiec, to niemiecki doradca, jakby to miało znaczyć, że on jest jakiś bardziej uczciwy czy jakiś bardziej kompetentny. To jest absolutnie zero prawdy w tym jest. To jest absolutnie śmieszne wręcz. To jest śmieszny argument. Zaryzykowałbym stwierdzenie, że w tej reguły to jest w tej branży jest regułą, że doradcy po prostu celowo nie dowożą efektów swoim klientom. To nie jest wyjątek. To zdarzenie pokazało mi, że jeżeli ja jako Dobre Biuro i moi współpracownicy będziemy po prostu uczciwi z naszymi klientami i będziemy im dowozić wszelkimi siłami, jakimi tylko jest to możliwe, właściwy efekt w postaci prawa jazdy w jak najkrótszym czasie, to mamy w przyszłości niesamowite możliwości rozwoju w tej branży jako firma i dlatego właśnie wtedy zdecydowałem, że zaczniemy działać w tej branży, aby faktycznie pomagać naszym klientom w osiągnięciu ich celu, jakim jest odzyskanie prawa jazdy w Niemczech. I jak niezwykle rzadkie jest trafienie na doradcę, który faktycznie w tym temacie chce takiemu klientowi pomóc. Standardem jest, że doradcy o swoich klientach mają jak najgorsze mniemanie na kursach, certyfikatach, szkoleniach w tym temacie, czy w etapie kształcenia roztrząsa się zazwyczaj najczęściej to, czy klient jest alkoholikiem, czy nie jest alkoholikiem, i do każdego klienta przypisuje się łatki oceny, zamiast podchodzić do niego po prostu jak do człowieka, który potrzebuje pomocy. Doradcy niestety niezwykle często rozpatrują swoje zadanie, że Ich celem nie jest doradzać tak, żeby klientowi zapewnić efekty, tylko uważają się sami za rzeczoznawców, którzy będą decydowali, czy ten klient powinien odzyskać to prawo jazdy, czy nie. Jeżeli uznają, że taki klient nie powinien odzyskać tego prawa jazdy, bo w ich mniemaniu na przykład ma problem z uzależnieniem i nie chce go rozwiązać, na przykład, to nawet celowo będą sabotować jego wyniki tak, żeby tylko wyciągnąć z niego kasę, a nie zapewnić mu odzyskania prawa jazdy w Niemczech. Dlatego w tej branży niezwykle istotne jest, z kim współpracujesz, kto jest twoim doradcą, kto będzie ciebie przygotowywał w tym całym procesie odzyskania prawa jazdy w Niemczech. W tej branży nie tylko urzędy czy rzeczoznawca mogą robić tobie trudności w odzyskaniu prawa jazdy. Może to robić nawet twój doradca, któremu płacisz pieniądze za to, żeby dowiózł ci efekty. A on nie będzie się wcale poczuwał do odpowiedzialności za to, żeby te efekty tobie dowieść, żeby to dla ciebie faktycznie zrobić. Niezwykle niestety jest to częste w tej branży, dlatego współpraca u nas wygląda kompletnie inaczej i to jest naszym celem firmy, aby rzeczywiście dowozić efekty naszym klientom bez rozwlekania sprawy w niepotrzebnym czasie, farmazoniarstwa, pieprzenia. Chcemy jak najszybciej, tak jak i ty, abyś odzyskał prawo jazdy w Niemczech. Jeżeli spodobało Ci się to nagranie, to zapraszam do subskrypcji tego kanału, gdzie będzie się w najbliższym czasie pojawiało więcej filmów na temat odzyskania prawa jazdy w Niemczech i niemieckiego MPU. Jeżeli szukasz faktycznie konkretnego wsparcia, kompetentnego doradcy, który Tobie chce pomóc w tym temacie odzyskania prawa jazdy w Niemczech, to w opisie do tego filmu znajdziesz link do mojego kalendarza, gdzie możesz się zapisać na bezpłatną pierwszą rozmowę, na której dostaniesz analizę swojego przypadku oraz konkretne, dokładne informacje, jak dalej mogę Ci pomóc odzyskać prawo jazdy w Niemczech. Zapraszam do kontaktu i do wracania na kanał. Pozdrawiam i do usłyszenia.